Yo, what's up, z tej strony Lupkurc i w dzisiejszym odcinku Round of the Week przedstawię Wam bitwę Leopardem PTA, czyli dziewiątotierowym niemieckim medem, który, no co prawda nie jest moim ulubionym pojazdem z tej linii, ale jak widać, skoro znalazł się dzisiaj w moim odcinku Round of the Week, oznacza to, że jednak potrafię nim zagrać przynajmniej przyzwoitą bitwę. Jak widzimy, mapa Klasztor, 67% szans na zwycięstwo. No i jesteśmy na topce. Zaczynamy na środku od pokarcenia trochę lightów próbujących dostać się na klasztor. Jak widać, nie ma artylerii, więc hulaj dusza piekła nie ma. <laughs> Można sobie tutaj troszeczkę pofolgować. Leopard PTA, no jak widać, jego podstawową właśnie wadę zobaczyliście, która nie daje mi po prostu spokoju w graniu tym pojazdem, jest właśnie jego depresja działa. W takich momentach jest ona bardzo uciążliwa, bo jest to zaledwie 5 czy 6 stopni. Ale widzimy dwa już dobre strzały. Strzały z działa bodajże 100 mm. W tej chwili strzał chybiony. Działa, które jest naprawdę świetne. Jak na dziewiątotierowego meda. Pomijając fakt bardzo słabego DPM-u, ale gdyby miał jeszcze ten DPM, to chyba byłaby to już lekka przesada. Jak widzimy, cały czas na środku trzymamy się. W tym momencie te krzaki zapewniają mi niewidzialność, więc mogę sobie tego Type'a 59 bezkarnie tutaj dręczyć strzałami. Niestety dwa razy strzeliłem i dwa razy się odbiłem. Dopiero teraz dostałem spota. Trzeci strzał i kolejne odbicie niestety. No, bałem się, że zainteresują się mną właśnie tutaj pojazdy z centrum. Świetny strzał. No i proszę bardzo, J Pantera, siódmotierowy niszczyciel czołgów, odbity. To jest Leopard 1, przepraszam, Leopard PTA. Znany jest z tego, że ma niesamowicie papierowy pancerz. Tego pancerza praktycznie nie ma, ale nadrabia to oczywiście mobilnością.
Więc no, w tej chwili dlatego też zaznaczyłem ten fakt, że odbiłem jakiś pocisk, ponieważ jest to dosyć unikatowe na tym pojeździe. Teraz J Pantera, no i odpłaciliśmy się mu z nawiązką, strzałem za 403 punkty obrażeń. Cały czas tutaj, no gdyby była artyleria na tej mapie, to zupełnie inaczej wyglądałaby moja gra, ale w tej chwili wiem, że mogę sobie pozwolić na tutaj całkowity luz blues na tym środku mapy, ponieważ jest to świetna pozycja dla meda. Można ostrzeliwać jedną flankę, można ostrzeliwać na wprost. W tej chwili pokażę na minimapie, o co mi chodzi, ale już za chwilę, bo to przecież środek akcji. Teraz wyjeżdżamy na Skodę. No niestety, jakiś murek pochłonął mój pocisk kalibru 100 mm. No i za chwilę spodziewam się kolejnego strzału. W tej chwili E50. Niestety ten pocisk zszedł nie tam, gdzie pójść powinien. No lepiej nie ryzykować starcia strzał za strzał z E50, ponieważ jej DPM jest znacznie, znacznie mocniejszy. I co z tego, że ma znacznie mniejszą penetrację, jak ta penetracja w starciu z Leopardem tutaj praktycznie każdy pojazd, jaki jesteśmy w stanie spotkać, może nas przebić od przodu, więc tacy przeciwnicy jak E50 czy T54 są naszą prawdziwą zmorą. Okej, teraz AMX 50-100. Wiem, że mogę sobie przycelować, bo jego czas skupiania jest również bardzo słaby, więc wiedziałem, że zanim się zatrzyma i skupi celownik, to troszkę minie. Mam <laughs> całkiem sporo bitew na AMX 50-100, więc mniej więcej wiedziałem, jak się do niego zabrać. Dobrze, teraz IS trzeci niestety padł, no i sytuacja nieciekawa. Po raz kolejny dostałem z Golda od E50. To jest oczywiście zupełnie niepotrzebny wydatek no tej E50, która no w tej chwili głupio strasznie wyjechała dwukrotnie mi przed celownik. Raz dostała, drugi raz dostała, no i ktoś tam ją dobił. Teraz prototype, piękny strzał i cofamy się. Bardzo zachowawczo staram się cały czas tutaj grać, ponieważ jest to czołg, no, którym raczej nie gramy zbyt odważnie, a raczej staramy się przede wszystkim unikać strzałów przeciwnika. No i teraz prototype 370, średni damage tego działa to 390, więc tutaj no raczej miałem pewność, że go zdejmę, ale gdyby tak się nie stało, to no prawdopodobnie przyjąłbym ten jeszcze jeden strzał. Ale na razie świetna bitwa. 3000 ponad obrażeń, E50 tam ucieka, no i tutaj zdecydowałem się zdecydowanie ją tutaj zdjąć. No i jesteśmy na plecach. Mamy przed sobą M4. Kolejne odbicie swoją drogą E50. Piękny strzał w M4. Tutaj cała flanka sflankowana, że tak powiem.
E50 odbiła się od nas. O jest, teraz straszny strzał w M4. Niestety gdzieś tam podskoczyłem na jakimś kamieniu. No i nie wszedł. Strzał. Czy M4 się odwdzięczy? Nie, M4 nie była w stanie przeładować, więc nie odwdzięczyła się pociskiem. No i Amorok. <laughs> I tak dziwne, że dopiero teraz, bo ten czołg ma to do siebie, że uwielbia tracić magazyn amunicyjny. No i w tej chwili wyjeżdżamy na Jagdtigera, który mam nadzieję, że będzie do mnie plecami. Tak jest. Pięknie. Jagdtiger już pokonany. No i cofamy się, ale niestety AMX 50-120 miał inne plany co do mnie, no i postanowił mnie zniszczyć. No cóż, AMX 50-120 nie sądziłem, że będzie w tym miejscu na minimapie, ponieważ no, chociaż jego statystyki świadczą o tym, że właściwie mógł być zdolny do wszystkiego, ale nie był to w sumie najgorszy ruch ze strony tego zawodnika, tego gracza. Podsumowując może moją rundę, tutaj będziemy się przypatrywać grze moich kolegów z drużyny. 5 fragów, prawie specjalista oraz 4700 punktów obrażeń. No w tej chwili M103 no troszeczkę zjebał, bo no, może tego nie było widać na tej powtórce, ale 50-120 odbił jego strzał, co jest też ciekawe, więc jak widzimy, jednak te pojazdy pozbawione absolutnie pancerza, jak chociażby Leopard PTA, którym właśnie zagrałem bitwę, czy na przykład właśnie ten pojazd AMX 50-120 potrafią czasem coś odbić, więc nie można być tego tak stuprocentowo pewien, ponieważ zobaczcie, ja odbiłem i od J Pantery, która ma bodajże 200 penetracji, i od E50, które ma 220 tej penetracji, więc jak widać można tym Leopardem coś tam odbić. Wspominałem o tym, jak dostałem Amoraka, czyli strzał w magazyn amunicyjny, że to jest taki powiedzmy standard w tym pojeździe, ale no i tak dziwne, że tak długo wytrzymał. Teraz mówię WTK-owi, temu, na którego się właśnie patrzę, który jest na kapie, żeby poszedł tutaj za ten wrak E50, bo niepotrzebnie on tutaj tak się wystawia, bo jest na strzała od AMX 50-120. AMX musi podjechać, jeśli nie chce przegrać tej rundy, to AMX musi się postarać, żeby zdekapować, a WTK powinien zrobić wszystko, żeby tylko nie dać się trafić.
No i według mnie powinien udać się za to E50. No niestety strzela i nie trafia. Ale na szczęście T54 z Hila ostrzeliwuje 50-120. 50-120 no niestety zmistował, no i trafił, ale na szczęście bohaterem rundy okazał się nie kto inny niż T54, który bohatersko tą rundę uratował. No teraz może skorzystam po raz pierwszy chyba w historii z wolnej kamery <laughs> w powtórce. Nie wiem, czy mi się uda, bo troszeczkę tutaj lamię, ale dobrze. Więc 50-120, działo magazynkowe, jak widać, topowe, więc miał jeszcze przynajmniej z jeden albo dwa pociski w magazynku. Poradził sobie z WTK-iem, ale na szczęście z Hila nasz kochany T54 udało się mu uratować tą bitwę i honor drużyny. Niestety mnie nie udało się tej bitwy dokończyć w jednym kawałku, ale na szczęście koledzy z drużyny tutaj nie zawiedli. No, przynajmniej ten WTek, przynajmniej ten T54, który bardzo ładnie tutaj zagrał. Może o, widać tutaj nawet ma <laughs> koniczynkę, więc może nawet uhonorujemy jego nick. Counter 321. Tak, świetna, świetna robota. No cóż, a przejdźmy do mojego wraku, który gdzieś tam spoczywa na prawej flance. A jest on tutaj. No niestety niewiele brakowało, byłbym praktycznie schowany za tymi wrakami. Nie wiem, w jaki sposób ten 50-120 znalazł na mnie przestrzał, no ale jednak mu się udało. No okej, tak więc dziękuję Wam za obejrzenie tej bitwy. Mam nadzieję, że Wam się podobała. No i zapraszam na kolejne Round of the Week.